Pełne życie z cukrzycą dwóch typu jest możliwe. Gwałtowne skoki cukru we krwi są złe dla wszystkich narządów wewnętrznych. Duże wahania poziomu glukozy mogą powodować poważne problemy z nerkami, naczyniami krwionośnymi, oczami czy sercem. Aby tego uniknąć, należy stale kontrolować poziom cukru i łagodnie go zmniejszać. Przy cukrzycy typu dwa używaj tylko certyfikowanych produktów pochodzenia naturalnego. Podczas stosowania takich środków, poziom cukru może być stopniowo zmniejszany. Działanie diabetins dla poprawy jakości życia przy cukrzycy typu dwa przywraca prawidłowy poziom cukru we krwi. Pomaga przetwarzać glukozę w energię i wspiera produkcję insuliny, gdy glukoza dostanie się do krwi. Redukuje wagę i poprawia metabolizm, przyczynia się do zahamowania apetytu i stabilizuje metabolizm. Odpowiada za prawidłowe działanie narządów wewnętrznych. Wspomaga działanie serca, nerek, oczu, naczyń krwionośnych i tkanek. Nowoczesne produkty na cukrzycę, takie jak diabetins, pomagają zminimalizować negatywne skutki cukrzycy i pozwolą żyć pełnią życia. Zamów teraz z linku w opisie.